Kto wierzy w Mikołaja teraz? Wszyscy wierzą, tak. Prawie wszyscy. Uwaga, a teraz powiedzcie, co jeszcze się dzieje przed zjedzeniem i przed Mikołajem. Proszę.
Spotykamy się z rodziną.
I co wtedy robicie?
Dzielimy się opłatkiem.
Wszyscy powtórzymy. Proszę.
Dzielimy się opłatkiem!
Muzeum organizuje bardzo dużo zdarzeń dla dzieci i bardzo się cieszymy, że przychodzą do nas całe klasy i możemy wspólnie animować jasełki. Jest to na zasadzie, że nie organizujemy wystawy przyjdźcie, podziwiajcie, tylko przyjdźcie wspólnie, zorganizujemy takie zdarzenie. I dzisiejsza jasełka z udziałem klas zielonogórskich szkół właśnie jest takim przykładem.
Witamy.
Myślę, że jest to bardzo piękne, że możemy wspólnie organizować zdarzenia, śpiewać kolędy, ubierać choinkę i wysłuchać życzeń od marszałka województwa.
Witamy pana marszałka Jacka Hoffmana. Bardzo cieszymy się, że zaszczycił nas swoją obecnością.
I poprosimy teraz pana marszałka, by dla wszystkich dzieci, lubuskich dzieci, złożył życzenia. Uwaga, uwaga, słuchamy życzeń.
Chciałbym z okazji tych najbliższych świąt złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia. Tak, abyście te święta spędzili ze swoimi rodzicami, ze swoimi dziadkami, ze swoim rodzeństwem. Tak, aby w przyszłym roku każdy dzień, który będzie rano na Was czekał, był słoneczny i aby wszystko, co dobre, do Was przyszło w roku 2013.
Panie marszałku, zadam trudne i łatwe pytanie być może. Po pierwsze, czy W pana wypadku no, urzędnik państwowy, odwiedzając tego typu spotkania świąteczne, wigilijne, nie wpada w rutynę.
Tak się akurat składa, że w tym roku to jest moje pierwsze spotkanie. Akurat to jest ten szczególny tydzień przedświąteczny. Mam nadzieję, że jeszcze kilka spotkań będzie takich, ale to spotkanie jest dla mnie szczególne. Po raz pierwszy zostałem zaproszony do grupy młodych dzieci, uczniów klasy drugiej i przedszkolaków i było bardzo miło się z nimi spotkać i ten przedświąteczny okres rozpocząć właśnie razem z nimi.
Wszystkie dzieci patrzą i uwaga, krzykniemy na hucha, pan marszałek włącza.
Choinkę.
3, 4.
Jest, brawo! Dziękujemy bardzo.
Czego mógłby pan życzyć na przyszły rok w tych życzeniach świąteczno-noworocznych tak placówkom kulturalnym w naszym mieście, jak i samym bywalcom tych placówek?
Jeżeli chodzi o same placówki, to na pewno wszystkim należy życzyć więcej pieniędzy, bo jeżeli są pieniądze, wtedy jesteśmy w stanie, czy te placówki są w stanie zrealizować więcej swoich pomysłów, a takie pomysły po prostu mają. Natomiast wszystkim mieszkańcom i bywalcom jednostek kultury życzyłbym tego, aby oferta w roku 2013 była porównywalna z rokiem poprzednim albo i też większa.
Obraz wygląda tak, zobaczcie, że jest naprawdę piękny. Jest to dziewczynka, która trzyma w dłoniach bukiet słoneczników. Obraz powstał bardzo dawno, bo w roku 1891, a więc ma grubo ponad 100 lat. Zapraszam teraz przedstawicielkę zwycięskiej szkoły, aby odebrała. Gratuluję. Możecie sobie powiesić w klasie. Proszę o przedstawicieli trzech pozostałych szkół, którym wręczę identyczne nagrody.
Do Betlejem pasterze, grając głośnie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony pokorze, Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Jak pan myśli, jaki będzie przyszły rok dla kultury lubuskiej?
Dla wszystkich będzie to bardzo ciężki rok, bo mamy do czynienia ze spowolnieniem gospodarczym, jednakże mam nadzieję, że środki finansowe, które zostały przez poszczególne czy to organy jednostek samorządu terytorialnego zaplanowane na przyszły rok, wystarczą, aby tych pieniędzy starczyło na utrzymanie tych jednostek i realizację swoich statutowych zadań.
Droga het zawiana!
Śniegu po kolana!
Mróz za uszy ima. Ano sroga zima!
Ano
sroga zima!
W kolejnym roku 2013 muzeum życzy sobie wielu wspaniałych zdarzeń, wielu zwiedzających i podziwiających nasze ekspozycje i to, co robimy. Życzymy, by wspólnie był to czas bardzo piękny dla wszystkich, którzy lubią muzeum.
Jedziemy z kapelą, niech na weselą na grocie, na grocie.
Okres świąteczny jest zawsze tym momentem, kiedy z optymizmem patrzymy w przyszłość. Mam nadzieję, że przyszły rok będzie również szczęśliwy dla naszej instytucji, dla Muzeum Ziemi Lubuskiej. Będzie tutaj wiele interesujących wystaw, zdarzeń, które przyciągną szerokie grono odbiorców.